Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jest to chyba już szósty odcinek, ale nie wiem, bo walnąłem się w obliczeniach, jak zawsze w pewnym momencie przestajemy to po prostu liczyć, bo ja nie mam pamięci do tego. Muszę po prostu sprawdzić w następnym odcinku i może tym razem przełamiemy tę zasadę. Ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że poszedłem spać, zdrzemnąłem się 10 godzin i wstałem i gram dalej. Także lecimy dalej z serią. Biegniemy sobie za widmowym, złotym chyba pieniążkiem. Ja jestem przekonany, że to pieniążek nas prowadzi, bo w tych grach zawsze prowadziły nas pieniążki, więc musi być to złota moneta. Przepraszam, jeśli będę miał taki głos dziwny, no dopiero wstałem, najadłem się płatków z gęstym mlekiem i teraz mój głos leży. Dobra, czy na pewno chcesz udać się do miasta Gungan? Oczywiście, że tak. Zajrzyj do wskazówek w zakładce dodatki holoprojektora. Aha, a więc tam mogą się wyświetlać te wskazówki. Na przykład wtedy, co ja... Jakaś mi się wyświetliła i ja jej nie zdążyłem przeczytać. Ja się wtedy obraziłem na grę śmiertelnie, bo ona mi zniknęła. A tutaj przecież można sobie chyba zajrzeć. Gdzie tutaj są wskazówki?
The place still deserted.
I pray that Boss Nass is still here.
To są dodatki.
Let's visit his throne room.
Ja bym chciał wskazówki. A nie wiem. Ja i tak nie potrzebuję podpowiedzi. Jestem zbyt mądry na to, żeby korzystać z podpowiedzi. Chodźcie, biegniemy sobie teraz do... Znowu nie pamiętam, jak on się nazywa. Boss Nass albo Boss Nassa. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale biegniemy do tego władcy tutaj Gunganów, żeby przekonać go, żeby pomógł nam w odbiciu Naboo z rąk złych separatystów. Znaczy teraz Federacji Handlowej, ale są to separatyści.
There's nobody here either. Have they been captured?
Perhaps they have. Or maybe they fled.
Of course, sir. Gungan hiding. When in trouble, go to sacred place. Mechanics no find them there. Follows me.
No to kurde, Jar Jar, lecisz. Biegniemy za nimi w takim wypadku. A czy ja muszę być za Jar Jar? Nie muszę być za Jar Jarem, mogę po prostu być za Duszkiem. To bardzo dobrze, bo Jar Jar wyleciał ogólnie powoli strasznie. A my chcemy wybiec z tego miasta, ale faktycznie tutaj kompletnie nikogo nie ma. Zobaczcie, jakie to miasto jest piękne. Ja jestem w ogóle pod wrażeniem, że im się chciało robić takie lokacje, jak na przykład miasto Gunganów. Zobaczymy, jak będzie z innymi tego typu lokacjami, czy one też będą tak rozbudowane, rozwinięte, bo to jest piękne i to sprawia, że chce mi się w tę grę grać.
Dobra, wypływamy. Aha, teraz się już nie pytają, czy chce się udać do... No, na powierzchnię planety, nie? Teraz się już nie pytają. Dobra, wypłynęliśmy. O, cała reszta tutaj na nas czeka.
Over here! Misa found a secret entrance. Misa be needing secret key to get in sacred place.
Nie mogę się zamienić w kapitana, co nie? A mogę go przesunąć.
Misa know it round here somewhere.
No to prowadź, Jar Jar, biegniemy. No. Co ty tutaj normalnie wytrzymasz, Jar Jar?
Here we are.
O, wow.
But it looks broken. Use a fix and use to enter sacred place.
Ja naprawię. Zrobiłem. I co teraz? Aha, w ten sposób.
Misa sure Boss Nass be this way.
No to wbiegamy w takim razie i szukamy bossa. Chyba tutaj są. O, jest, ktoś tu jest. Kontynuuj tryb fabularny, oczywiście.
Who's this?
My.
I am Queen Amidala.
No. I am Queen Amidala. I am Queen Amidala.
No, I am Queen Amidala.
<laughs> Co jest grane?
I am Queen Amidala.
I am Queen Amidala.
I'm sorry for my deception, but it was necessary to protect myself. If we do not act quickly, all will be lost forever. <gasps> I beg you to help us.
Biedna żaba.
Maybe we stop being friends.
Ta, co musiała jakiś pokłon złożyć w ogóle, żeby się grubas zgodził.
Let's head to the palace. We must launch an attack on their control ship and confront the Viceroy.
Tak zrobimy. <clears throat> Tak zrobimy, Padme. Ej, co jest grane z tym typem?
The Gungans will do their part.
<clears throat> Przepraszam bardzo za to kaszlnięcie, ale musiałem.
But if the Viceroy escapes, he will return with another droid army, Your Highness.
That is why we must head to Theed immediately and retake the palace.
Odbijemy.
I want to help.
You help by hiding somewhere safe and staying alive.
Doesn't sound like helping.
Ale tak będziesz musiał zrobić, Ani, bo ty dopiero zostaniesz potężnym Jedi. Ja chciałem powiedzieć, że jestem ogromnym fanem tego, jak dużo sobowtórów ma królowa Amidala. I tego, że wszyscy się tutaj pojawili, to jest w ogóle fantastyczne. Jakby trzeba było, no to by wysłała wszystkich po kolei. Widzicie? Tak właśnie działa władza. No, rozwalamy sobie trochę rzeczy, bo mało dzisiaj narozwalałem, a tego nie mogę, bo to jest nasz statek, którym będziemy swoją drogą się przemieszczać. Znaczy statek śmigacz. Dobra, no tak, chcę rozpocząć poziom, oczywiście, że tak. Krążownik Republiki, długość statku 115 metrów. Max prędkość 900 km na godzinę. Dobra, jesteśmy.
Annie, find cover, quick!
Ukryj się. Kryjesz się, Ani. Bardzo dobrze, Qui-Gon. Pięknie.
Get to your ships!
To mi się podoba. Aż sobie musiałem nalać picia.
He'll be safe there.
My guess is the Viceroy is in the throne room.
But that's my ship!
Błagam, powiedzcie, że będzie poziom, w którym... Uuu, Darth Maul.
We'll handle
Toż to szatan we własnej osobie.
We'll take the long way.
Szatan kontra Jezus i jego padawan. Dobra, ogólnie rzecz biorąc mam nadzieję, że będzie też poziom, jak sobie lecimy Anakinem i rozwalamy tę stację Federacji Handlowej.
Be on guard, and remember your training, Obi-Wan.
Ale tym zajmiemy się później, bo teraz musimy pokonać Dartha Maula i kurde pieczone, co tu się dzieje. Wcisnij B, aby podnieść wybrany obiekt przy użyciu mocy. Okej. I R, aby przemieszczać obiekty. No wiadomo, to wiem to przecież. No. No, wycelowałem. I teraz RT, żeby rzucić, tak? Boom. No i dobra. Przytrzymaj LT, aby zacząć celować mieczem świetlnym. O wow, mogę tak? Okej. O wow, ale kozak. Unikaj nadchodzących ataków, ruszając się w dowolnym kierunku przy pomocy i naciskając A. Okej, czyli... O kurde, co się dzieje? Okej. Jezus, tu jest cały system walki, co tu się dzieje? Ja myślałem, że kombinacja ataków na droidach to jest coś wielkiego, a my tutaj... O wow! Nie, no to jest fantastyczne. I pieniądze mi z tego lecą. O to chodzi. Oj, oj, troszeczkę mnie pobił za bardzo. Dobra, chwila, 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 chwila. <laughs> Co tam ma? No, <laughs> śmiało, zaatakuj mnie. No, dawaj, no, śmiało. No chodź. No. O, dobrze, nie macie.
Czekajcie, jak się celowało tym mieczem? Nie, tak się chowam. A i tak, i mogę tym rzucić?
He's fleeing.
Ucieka nam, dobra, gonimy go. O Jezu, ile droidów.
We have company.
Mamy towarzystwo i zaraz się nim zajmę. Oż wy. I koniec, nie ma was. Patrz, co robię. Ło, bum, Obi-Wan Kenobi, dawaj. Siu, bum. Raz, dwa i was nie ma. Ale porobiłem. A to HP się odnawia, czy muszę zbierać HP? Wybaczcie, ale muszę to sprawdzić. Ach, nie działa. Myślałem, że mnie wyniesie do góry jak w Complete Sadze. Dobra, biegniemy za Maulem, bo Maul nam ucieka, a to niedobrze. O, patrzcie. To mi coś da, jak pouderzam we wszystkie? Bo to są czasem takie easter eggi. Ten w tej czapeczce! Co jest grane? O nie, droidyki. Muszę szybko uderzyć w to. Potem muszę uderzyć jeszcze... Nie muszę, dobra. Nie będzie żadnego easter egga pewnie z tego. O mój Boże, co się tu dzieje? <laughs> Ej, nie bij Qui-Gona! Co za chłop. Wziął i Qui-Gona zniszczył, no. Dobra, rozwalamy tu wszystko. Ciebie też, droidzie. I po tobie. A nawet nas nie atakował. Kurde, to chyba była zbrodnia wojenna, <laughs> słuchajcie, bo to chyba był cywilny droid, który tutaj tylko obsługiwał maszynę.
More droids, Master.
Oj, oj, to niedobrze. Dobra, boom. Ja przepraszam, ja w każdej serii ktoś tu pewnie już zauważył, że ja zawsze jak walczę, to tylko tak wow, wow, boom, hi, wow, ja, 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 no jakieś takie robię dźwięki, bo jestem <laughs> upośledzony psychicznie i robię takie rzeczy, nie wiem, wybaczcie mi to. Ale ja muszę sobie dodawać emocji po prostu do rozgrywki w ten sposób. O, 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 ło! Spokojnie, łoż ty. Jak się wy... Ej, muszę się szybko zmienić, bo znalazłem się w punkcie, w którym będę spadał <laughs> cały czas. Chodź, Maul, no, śmiało. Teraz powinienem się zmienić w Obi-Wana i mu walnąć plecy.
No, chodź. No śmiało. Dawaj. O, jednak się odnawia to HP, co jest? Dobrze! Nie mam żadnych obiektów, żeby sobie w niego porzucać, bo to chyba najbardziej efektywne było jak dotąd. Ała! Zgiń, przepadnij. Oj nie, no typ co nam porozwalał cały most. Oj, widzę już, do jakiej lokacji się powoli zbliżamy.
He's playing with us. Come on, we mustn't let him get away.
Prowadź, Qui-Gon. No i tak właśnie Qui-Gon. No dobra, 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 jednak Obi-Wan Kenobi to zrobi, ja myślę, że to będzie najlepszy sposób. Dobra, chyba jednak nie. No to jednak Qui-Gon pójdzie. Qui-Gon, jak widzicie, z odpalonym mieczem. On jest już gotowy na to. Hop. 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 Mogę do was rzucić, czy nie mogę? Nie mogę, wy tylko gracie muzyczkę. Rozumiem. No to znowu byłaby zbrodnia wojenna. Bo to chyba nie są żołnierze, skoro tylko grają muzyczkę. Chociaż ciężko stwierdzić, te droidy to po prostu są droidy bojowe, nie? Więc chyba można je traktować jak żołnierzy wszystkich. Jak to sama nazwa wskazuje, są to droidy bojowe. Dobra, to też rozwalimy, bo dużo pieniędzy z tego wypada. A ja w ogóle mam jak na razie w tym poziomie tylko 10 tysięcy. No co innego, że ja zginąłem dwa razy, cztery razy, bo w sumie dwa razy Obi-Wanem jak spadłem i raz tutaj, dwa razy tutaj na tych przeskokach.
Quite the leap. My thighs couldn't manage it. Let's find another way to reach him.
Dobra. Raz, dwa. Czy ktoś do mnie celował jakimś laserem? Wow, patrzcie, tam jest jakiś snajper. Muszę go rozwalić. Ach, tak się chyba nie da. Obi-Wan, <laughs> odsuń się. Dobra, weźmiemy to i rzucimy tym w niego.
Chyba nie da rady tak wysoko tego podnieść, bo chciałem tym rzucić, wiecie. A dobra, ciul to. Mamy tu coś do zrobienia? A przecież my możemy wejść na górę. Nie możemy. Zepsute to jest. Dobra, no to skoro nie możemy, to nie możemy. Musimy wejść tam na górę, tak? No to zrobimy to z tej strony w takim razie. Ach, to jest do rzucania. Dobra, wiecie co? Zaraz wyjdzie na to, że będziemy musieli coś naprawić po prostu. Bo to jest też niemożliwe, żeby tam się nie dało wejść, a tutaj nam wypadają jakieś elementy, które chyba będą do wykorzystania. Właśnie. To trzeba podnieść i dać... O mój Boże, to trzeba dać tutaj. Ja chciałem tym rzucać w droida. Za bardzo jestem na walce skupiony. Dobra, chodź na górę, Obi-Wan. Jedziemy. Widziałeś ty, że do nas celują? To nie może tak być, to jest nielegalne. No i co celujesz? Co ty sobie wyobrażasz, że to? <laughs> No toś rzucił. O, dobra, wyrwał. <laughs> Dobra. Maul uciekł. A! Rozwalił mi pod nogami parę rzeczy. Tak nie można. Ach, ten rzut mieczem świetlnym jest po prostu pięknym atakiem. Atakiem, którego nadużywałem w Battlefroncie, jak sobie grałem po prostu nie Qui-Gonem, tym Vaderem. No, robisz coś? No, śmiało. Patrzcie. Cyk, najlepszy atak. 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 <laughs> Łatwo z takim. Chodź tu.
These barriers are quite.
Oj, niedobrze.
Use caution.
Qui-Gon, chodź tu.
Present. Then we shall manually open it.
Bo Qui-Gon cały czas zostaje jedną w tyle. Tak nie można. Qui-Gon, ty się pospiesz, stary dziadu jeden. Dobra, tutaj załadowałem. Tu załadowałem.
O, żeż ty. Dobra, coś jeszcze mam zrobić, czy teraz tylko czekamy? A jakbym ja tam Qui-Gonem pobiegł? No i teraz Obi-Wan został z tyłu. Ale nie może tak być. Obi-Wan musi iść. Musimy się trzymać fabuły.
Again?
Patience, my Padawan. We will overcome this obstruction.
Chwila, bo to jest cała zagadka normalnie. Nie tu! Tu. To będzie trzeba chyba rozwalić. Nie wiem jeszcze do końca jak. Ale możemy wziąć to, władować to... A, no nie możemy władować tego tutaj, bo to tutaj... Albo możemy? A to do góry? Nie tu! Obi-Wan, co ty robisz? O, cyk. I teraz teoretycznie wszystkie są na swoim miejscu. A nie, musimy wziąć to jeszcze. Dać tu. A to chyba jednak miało być przy drzwiach. O, jest. Open the door! Chodź tu.
Raise your lightsaber. Our battle resumes.
Co jest? Qui-Gon został? Qui-Gon chyba został.
We're wearing him down, Master.
Nie, został. Nie, jest tutaj. Co jest? Zostaw mnie! Nie będziesz mnie tutaj normalnie. O nie! Biedny Qui-Gon! Qui-Gon, no dowal mu plecy, co ty robisz? Czemu stoisz w miejscu? No i teraz Obi-Wan powinien zostać w tyle. I żeby Qui-Gon się zajął Maulem.
The Force is with us.
Ale jesteśmy tutaj obaj, no bo w sumie nie pomyślałem, że jak będziemy w trybie kooperacji, no to nie może jeden sobie z graczy po prostu stać tam w tyle.
We will prevail.
Zostaw mnie. Au! Dobra, za blisko był. Nie macie! Dobrze! Pokonany.
Biedny Qui-Gon Jinn.
Obi-Wan, promise. Promise me you will train the boy.
Yes, Master.
Nie. Ten jeszcze z tą główką. <laughs>
Your little insurrection is at an end, Your Highness. Viceroy, your occupation here has ended. After her. This one's a decoy.
Now, Viceroy, we will discuss a new treaty.
Będziemy lecieć, zobaczycie, będziemy lecieć.
We gotta do something, R2. Oops. It's on automatic pilot.
No i poleciał.
Why couldn't he get his own ship?
Hehe.
Oh, Gungan warriors! We are ready to do us a part!
Idą Gunganie.
We the warriors! We got a grand army!
Hehe.
General Jar Jar, we must be making our way to the battlefield.
Mały problem. Ukończono poziom, dostaliśmy jeden klocek, raz swobodna odblokowana, to mi się podoba. Dobrze, jest... Nie ma prawdziwego Jedi. O mój Boże, coś słabo nam idzie z tym zbieraniem pieniędzy. Musimy zacząć się skupiać na tym trochę bardziej, bo potem będę musiał to powtarzać na live'ach. Musimy się trochę bardziej na tym skupiać. Małe szanse. Ej, co jest? Nic? Tak słabo mi poszło? Nie, no niemożliwe. Mini zestawów też nic, bo nic nie... No to powiem wam, tu z tym poziomem zrobiliśmy, bo nic kompletnie nie zebraliśmy. Dostaliśmy tylko klocka za przejście poziomu. Trochę słabo. Trochę bardzo. Nic totalnie z tego poziomu nie ma. Ale lipa.
Now, Jar Jar, we must join the others.
No ale pójdziemy w następnym odcinku.
Know where they go. Follow
Pójdziemy w następnym odcinku i będziemy, słuchajcie, prowadzać walkę. Tak mi się wydaje. Słuchajcie, niesamowite. Samo Mroczne Widmo, ono już jest dłuższe niż w Complete Sadze. Tutaj już są elementy, których w Complete Sadze nie było. Także zobaczymy w następnym odcinku, co jeszcze czeka nas w Mrocznym Widmie, ale w tym to by było na tyle. Także do zobaczenia w kolejnym materiale. Ja się z wami żegnam, na razie i pa pa.